Witajcie, mamy kolejne zadanie, które na podstawie wzoru funkcji mamy wykorzystać tutaj. Oczywiście to, co Wam tu przypomniałam, a więc jest to moja taka przypominajka, ponieważ potrzebujemy wyznaczyć wierzchołek, oś symetrii, zbiór wartości, monotoniczność, miejsce zerowe, postać kanoniczną i postać iloczynową, czyli wszystko tutaj opisałam. Zacznę od tego, że żeby policzyć wierzchołek, który tak naprawdę w naszej funkcji gra bardzo wielką rolę, zresztą za chwilkę się przekonacie, jak będziemy tutaj wyznaczać go i do czego on się nam przyda, potrzebujemy przypomnieć sobie wzór ogólny, dlatego on tu jest przedstawiony. Wzór ogólny naszej funkcji to ax kwadrat plus bx plus c. Zawsze z niego będziemy korzystać, on jest podstawą naszej funkcji i z niego wyznaczymy literki a, b i c. Po co? Otóż po to, żeby zawsze w takiej sytuacji móc skorzystać ze wzoru. My mamy wzór i wiemy o tym, że we wzorze na wierzchołek mamy sytuację taką, że jest to minus b, popatrzcie, przez 2a i jeszcze minus delta przez 4a, a delta to b kwadrat minus 4ac, czyli te literki będą kluczowymi literkami. I od tego też zacznę. Najczęstszy błąd, który popełniacie niestety, to jest to, że błędnie wyznaczacie literki. Ja przepiszę ten wzór, który mamy podany, czyli f od x jest równe 6x minus x kwadrat minus 9 i możecie to zrobić tak, albo od razu ustalacie a, b i c, albo zamieniacie kolejność tak, aby było a, b i c. Nie ma różnicy, jak się nauczycie, czy wy zrobicie w ten sposób, czy w ten sposób, który ja w tej chwili pokażę, nie ma żadnej różnicy. Ważne, żebyście prawidłowo wyznaczyli A, B i C. A to jest zawsze literka, zobaczcie, która stoi przed x kwadrat, a pod tą literką kryje się jakaś cyferka. Czyli A to jest to, co stoi przed x kwadrat. Szukam x kwadrat i on jest o tutaj. A więc to jest minus, ale samo minus nie stoi, jest to po prostu minus 1. B, zwróćmy uwagę tu, jest to liczba stojąca przed x, czyli B to liczba 6. Natomiast C to liczba, która nie ma x-ów, czyli minus 9. To jest klucz do zadania. Jak ten klucz już mamy, to możemy w tej chwili policzyć wierzchołek. Do wierzchołka potrzebuję policzyć literkę P, czyli minus b przez 2a.
I to jest do mojego wierzchołka. No i teraz policzmy. B to szóstka, czyli będziemy mieć minus 6 przez 2 razy A, a to minus 1, czyli mamy minus 6 przez minus 2. Minus 6 przez minus 2, minus przez minus, pewnie wszyscy pamiętacie, to jest plus. A więc mamy 3. I teraz możemy dalej wykonywać nasze zadanie. Czyli mamy P. Co możemy dalej zrobić w takiej sytuacji? Możemy policzyć Q na dwa różne sposoby. Pierwszy sposób to jest wykorzystanie wzoru na Q. Drugi sposób podstawienie liczby 3, które już potraficie podstawiać pod nasz cały wzór. I tak też zrobimy, czyli zrobię to pierwszym sposobem, obojętnie który sobie życzycie. To na przykład, że Q to się równa f od P, czyli tak naprawdę równa się f od 3, znany jest Wam to zapis, czyli pod wszystkie nasze x będę wstawiać cyfrę 3. Czyli co robię? Biorę sobie zakreślacza i ta trójeczka wskakuje tu i wskakuje tu. No to robimy. Czyli 6 razy, już nie x, tylko trójeczka, odjąć, już nie x, tylko trójeczka, do potęgi drugiej odjąć 9. I teraz uważajcie, bo najczęstszy błąd jest tu właśnie wykonywany. Kiedy zobaczycie minusy, plusy, zawsze to są oddzielne kawałeczki, czyli w tym kawałeczku coś wykonam, w tym kawałeczku i w tym oddzielnym. 6 razy 3 to 18. Odjąć 3 do potęgi drugiej to 3 razy 3, nie daj Boże, żebyście to zrobili 3 razy 2, bo to nieprawda. To jest 3 razy 3, czyli mamy 9. I jeszcze odjąć 9. No i wychodzi nam, że 18 odjąć 9 i jeszcze odjąć 9 to 0. W związku z tym wiemy, że nasz wierzchołek ma współrzędne P i Q, przypominam, bo to są zawsze współrzędne naszego wierzchołka, z czym P to jest liczba 3, a Q to jest liczba 0. Taki jest nasz wierzchołek. Jest drugi sposób na policzenie tego i w drugim sposobie jest policzenie delty. Delta to b kwadrat minus 4ac.
Tak? Czyli zastępujemy deltę teraz kolejno naszymi literkami. Ja teraz użyję zakreślacza niebieskiego, czyli zamiast naszego A wstawię tu minus jedynkę, zamiast naszego B wstawię szóstkę i zamiast naszego C wstawimy minus dziewiątkę, czyli o tu. Jeśli ktoś jeszcze ma z tym kłopoty, może w ten sposób mu to pomoże. B, czyli 6 do kwadratu. Odjąć 4 razy nasze A, czyli razy minus 1 i nie daj Boże, żebyście to tak zapisali i potem zrobili jeszcze C, czyli minus 9 i też tak zapisali, bo to jest bardzo poważny błąd matematyczny, na którym zresztą sami się pomylicie. Ponieważ pomiędzy tymi literkami jest ukryte razy, to wy zawsze obowiązkowo tutaj, gdy są dwa znaki, razy i minus, musi być nawias, razy i minus musi być nawias. To jest najczęstszy błąd, który popełniają uczniowie. Oddzielamy kawałki, w tym kawałku zrobimy coś i tu cały jeden wspólny kawałek, ponieważ między nimi jest mnożenie. 6 do kwadratu to jest 6 razy 6, czyli 36 i minusy. 1 minus, drugi minus, trzeci minus. Minus razy minus daje nam plus, ale jeszcze raz razy minus daje nam minus. A więc 4 razy 1 i razy 9 to jest 36. Delta w takiej sytuacji wyszła nam 0. Skoro tak, to wracamy teraz do naszego wzoru na Q, a nasz wzór na Q mówi tak. Minus delta przez 4 razy A, czyli 0, no bo nie będę pisać minusa, przez 4 razy A, czyli razy minus 1. A coś przez na dole, cokolwiek by tu nie było, jeśli na górze jest 0, automatycznie daje nam 0. Czyli wierzchołek, jak widzicie, musiał wyjść dokładnie taki sam, no bo gdyby nie wyszedł, to byśmy zrobili błędnie. Jakimkolwiek sposobem byśmy tego nie wykonali, to zawsze musimy w ten sposób dojść do tego samego wyniku, czyli nie ma opcji, cokolwiek byście nie zrobili. Teraz punkt drugi. Punkt drugi to jest po prostu wstawienie oś symetrii. Oś symetrii to jest po prostu x równy p. A więc patrzę na nasze p, które jest tu kluczem, czyli 3. I tak naprawdę w drugim punkcie po prostu zapiszę sobie coś takiego. Drugi punkt To x równa się p, a więc równa się 3, bo tyle mi wyszło w punkcie trzecim. I to jest wszystko, jeśli chodzi o punkt trzeci. Przepraszam, drugi, bo to było x równe p równe 3. Teraz w punkcie trzecim mamy zbiór wartości. I tu już uwaga, do zbioru wartości potrzebujemy sobie narysować szkic. Tylko szkic, nie trzeba nic więcej, tylko szkic. Do szkicu będę musiała tutaj popatrzeć sobie na naszą funkcję, jak nasza funkcja wygląda. Otóż nasza funkcja wygląda następująco. Ona ma przed x kwadrat liczbę minus 1. Minus 1 powoduje, że ona wygląda tutaj w ten sposób, czyli ona jest odwrócona, a więc będzie wyglądała w sposób następujący. O w taki. I ona tutaj będzie miała wierzchołek, który już określiliśmy. Oj, coś nie współpracuje ze mną dzisiaj ten komputer, czyli wierzchołek nasz to P i Q, przypominam, czyli 3 i 0. I teraz uwaga, zobaczcie, tu też był wierzchołek brany, tylko tu było brane P, a w zbiorze wartości będzie brane Q. I tu macie to opisane, zobaczcie. Czyli teraz jadę od dołu, moja funkcja się zaczyna, a więc mój ZBW, czyli zbiór wartości, to jest równy albo należący, bo obojętnie jak zapiszecie, tak będzie dobrze. Odkąd? Od dołu, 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 do tego miejsca tu, ale uwaga, do Y, bo zbiór wartości to zbiór Y. Jedziemy od dołu do góry po osi Y, czyli tym razem jedziemy od minus nieskończoności i kończymy w zerze, zamykając te 0. Tak wykonujemy zbiór wartości. Teraz przejdę do monotoniczności, ale najpierw usunę wszystko to, co mam na tablicy, żeby nam nie przeszkadzało. Po usunięciu możemy przejść do kolejnego punktu, czyli do monotoniczności. Monotoniczność, czyli punkt czwarty, który sobie teraz zapiszemy, to jest funkcja rosnąca, malejąca bądź stała. Narysowana nasza funkcja wygląda w ten sposób, tak mniej więcej, i ona w tym miejscu tutaj, o, do tego miejsca sobie tu, o, co robi? Leci do góry, czyli rośnie, a więc f rosnąca dla xów należących odkąd? Stąd, od minus nieskończoności dokąd? Do punktu wierzchołka, a wierzchołek jest tu. Do punktu 3, dlatego że bierzemy tutaj współrzędną xową, czyli do 3, natomiast jest tutaj, o, malejąca, czyli f maleje dla X należącego od naszego wierzchołka, czyli od 3 do gdzieś tam daleko na osi x do plus nieskończoności. I w ten sposób czwarty punkt mamy już. Teraz możemy przejść do punktu piątego. Piąty punkt to miejsce zerowe. Do punktu piątego, do miejsca zerowego, to po prostu najlepiej policzyć deltę. Ale na początek przyrównać to do zera, czyli wszystko to, co było w funkcji, a więc 6x minus x kwadrat minus 9 zrobić równe 0. My już do tego mamy policzoną deltę, bo my wyliczyliśmy, że delta jest równa 0. I teraz trzeba przypomnieć sobie, co się dzieje, gdy delta jest równa 0. Gdy delta jest równa 0, liczymy sobie x0 minus b przez 2a. A więc minus b. B to 6, czyli będzie minus 6 przez 2 razy a, czyli razy minus 1, a więc wychodzi, że minus 6 przez 3. I w ten oto sposób wiemy, że miejsce zerowe to jest właśnie x0 równy minus 6 przez minus 3, czyli minus przez minus daje nam plus, tylko na pewno dobrze to zrobiłam, zwróćcie uwagę, to jest najczęstszy błąd, który popełniacie. No i uwaga, skąd mi to 3 wyszło? Przecież to mnożenie. A nie, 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 tak to się nie bawimy, to nie może tak być. Czyli wycofujemy się z tego zapisu, tak, bo to jest 2 razy minus 1, czyli minus 2. Uważajcie, często tu popełniacie błęd. Minus przez minus daje nam plus, 6 na 2 daje mi 3. A więc moim miejscem zerowym jest punkt 3. I mamy zakończony punkt piąty. W punkcie szóstym należy postać kanoniczną podać. Postać kanoniczna, czyli przepisany po prostu wzór. A więc y równa się a x minus p kwadrat plus q. Proszę bardzo, wstawiamy. A to minus 1 tutaj, czyli minus 1, x minus p. P to trójeczka i plus q 0. Tak możemy to zostawić, będzie też wszystko dobrze. No i zostaje nam jeszcze jeden punkt, ostatni, to jest postać iloczynowa. I postać iloczynowa to jest wzór taki. My mamy x0. Pamiętajcie, że x0 to jest miejsce podwójne, czyli to oznacza, że tutaj w tym wzorze, żeby to wykonać, wystarczy zapisać, że a my już wiemy, że to jest minus 1. Sprawdźmy to jeszcze, ale tak, minus 1, czyli wstawię sobie minus 1. Tutaj x na razie w ten sposób zrobię.
I teraz te x1 to jest równe x2, ponieważ to jest delta równa 0, a przy delcie równej 0 mamy tak zwane miejsce podwójne, czyli dwa razy wpisujemy tą samą liczbę. I to jest postać iloczynowa. X0 wpisujemy. To trzeba byłoby po prostu zapamiętać. Jeśli chodzi o to zadanie, to to wszystko. Dziękuję bardzo.